Dzień dobry, dzień dobry w tych jakże ciekawych czasach. Aby coś się zmieniło w naszym postrzeganiu świata, w nas samych i sposobie działania, badania dowodzą, że w większości przypadków musi przyjść wstrząs, tragedia. No i przyszła. Jeśli jesteście tu pierwszy raz, nazywam się Sebastian Grabowski. Jestem zawodowym showmanem, iluzjonistą i przedsiębiorcą. Z sukcesami prowadzę moje marki osobiste Pana Magicznego, czyli takiego cool magika dla całej rodziny, Alkadiasa, czyli prestidigitatora firmowego na grube eventy oraz prowadzę szkolenia dla osób z branży, jak zarabiać więcej na swojej pasji. I kurczę, powiem wam, że nawet mi szło, ale już nie idzie. Aktualna sytuacja jest nieciekawa. Już się zaczął kryzys, a być może jak oglądasz ten film, jest jeszcze gorzej. Przewiduję, że tak będzie i niestety na dzień dzisiejszy wszystkie imprezy z marca, kwietnia, maja zostały odwołane. Przedsiębiorcy nie mają na wypłaty, pracownicy pewnie zostaną zwolnieni, ogólnie taka depresyjna, pętlowa sytuacja. Lecz czy tak musi być? Czy jest dla nas ratunek? W mojej już ponad dziesięcioletniej karierze z różnymi biznesami, naprawdę różnymi, nauczyłem się, że mamy wpływ tylko na to, co kontrolujemy. Dlatego czy kontrolujemy pandemię, czy kontrolujemy kryzys? Jeśli jesteście w stanie teraz wstać i powiedzieć: stop! Koniec tego kryzysu! Do roboty! Do roboty się weźcie, przestańcie już biedolić, koniec, finito, done, skończone, koniec kryzysu, koniec wszystkiego. Wszystkiego, koniec. Jeśli tak, to tak zróbcie. Jeśli nie, to powiem wam, że jedyne co kontrolujecie, to to, co wy zrobicie w aktualnej sytuacji. Dlatego ten odcinek ma zainspirować was, że nawet w kryzysie da się zarabiać. Ja wiem, też mi jest cholernie ciężko, bo mam mu na utrzymaniu rodzinę, firmy, koszty, zusy. Na rząd nigdy nie liczyłem, a jeśli wyliczycie... No. Obroty z mojej magicznej działalności spadły praktycznie do zera. Gdyby nie moje wcześniejsze decyzje, pewnie dzisiaj bym nie miał z czego żyć. Dlatego jeśli jesteś w podobnej sytuacji, szukasz alternatyw, sposobów, aby restruk... restr... rest... ocalić swój biznes i pracę, ten film, jak i pewnie przyszłe, będą o tym. No chyba że kryzys się skończy za tydzień, to zobaczycie uśmiechniętego pana magicznego oczarowujące wasze dzieciaki. Swoją drogą mam też drugi kanał.
A oto moje pięć sposobów na kryzys w branży entertainment i nie tylko. jeden. Najbardziej oczywista oczywistość to wyjdź online. Ludzie internetu już od dawna nam o tym krzyczeli, a my nie słuchaliśmy, w tym ja. Jeśli prowadzisz biznes, zastanów się, jak możesz aktualnie dopasować się do sytuacji. Jak możesz pomóc ludziom, jak możesz wykorzystać aktualne zasoby, które posiadasz. Przykład. Każdy teraz orze jak może. Dlatego zorganizuj akcję, stwórz nowy produkt, na przykład kreatywny zestaw dla rodzin. Teraz dzieciaki w domach siedzą, więc przykład. Krawcowa, zestaw, uszyj swojego pierwszego misia. Kawiarnia, naucz się jak parzyć i rozpoznać dobrą kawę. Zestaw startowy z kilkoma rodzajami kaw. Zacznij sprzedawać w internecie. Animator, zestaw najlepszych gier, które możesz zrobić w domu. I tak dalej, i tak dalej. Dobra, dobra. Ale stworzenie sklepu to koszta. Kurierzy podnoszą ceny, a ja nie mam społeczności, do której mógłbym to sprzedać. Wykorzystuj to, co masz teraz. Sprzedawaj na Facebooku, Instagramie, po znajomych, na Allegro, które aktualnie wprowadziło darmową dostawę dla wszystkich przez miesiąc. Bądź kreatywny. Masz kwiaciarnię? Szukaj partnerów. Wprowadź pocztę kwiatową, zmień asortyment. Ludzie teraz będą siedzieć w domach, już dwa tygodnie siedzą. Zaczynają dbać o ogródek, balkon, więc może sprzedawaj nasiona, łopatki, rękawiczki. Produkty, które twój klient potrzebuje teraz lub w niedalekiej przyszłości. Zacznij przewidywać przyszłość. Może jesteś kucharzem, pieczesz świetne ciasta. Napiszcie po swoich znajomych, że zrobiliście duże, dużo ciasta, bo miała być impreza, ale zapomnieliście, że raczej nikt nie przyjdzie. I zaoferujcie sprzedaż własnoręcznie robionych potraw. Idą zaraz święta, potrzeba ozdób, naturalnych produktów dowożonych w bezpiecznych warunkach pod drzwi. Jesteś artystą, nauczycielem, animatorem? Zrób live'a! Koncerty, pokazy, zabawy. Pomagaj rodzicom wytrzymać z dzieciakami w domu. Naprawdę ci będą za to wdzięczni. I być może kupią coś od ciebie, bo ciebie polubią i będą chcieli ci podziękować po prostu. Ale musisz mieć co sprzedać. Sebastian, ale o czym ty mówisz? Ile ja zarobię na jakimś zestawie dla dzieci? Ja wiem, że to może być kropla w morzu. No ale od czegoś trzeba zacząć. Świat się zmienił. Zacznij pomagać. Biznes to pomaganie ludziom. Jeśli jesteś artystą, animatorem, magikiem, kimkolwiek, kto ma dobre pomysły, wejdź na moją grupę i wklej informacje o sobie. Robimy listę najlepszych artystów, zabaw i pomysłów, co można robić z dzieciakami. A jeśli jesteś rodzicem i szukasz sposobu, aby zająć twoje dzieci, bo zacząłeś już zastanawiać się nad plusami i minusami, dlaczego miałbyś nie oddać swoje dziecko do domu wari- domu dziecka. Być może ta grupa uratuje twoje zdrowie psychiczne. Sposób drugi. Drugi. Podziel się wiedzą. Napisz e-booka, zrób kurs online, załóż bloga, załóż podcast, buduj społeczność. Jak to mówią, lepiej późno niż wcale. Jak widzicie, sam aktualnie korzystam z tej rady. Jeśli masz opory, jak ja kiedyś, co ludzie powiedzą? Kim ja jestem, żeby kogoś uczyć? Przecież dla mnie to oczywiste, to co ja wiem. Nikt nie będzie chciał o tym słuchać, bo wszyscy to wiedzą. To przykro mi, ale jesteś przeklęty. A konkretniej nazywa się to klątwa wiedzy. Dwa lata temu jeden z początkujących magików, widząc, że sobie jako tako radzę, zapytał mnie o poradę. Niechętnie mu pomogłem i wyjaśniłem jak dla mnie oczywistości. Było mi w sumie głupio, że mu o tym mówię, jednak moje rady, chociaż uważałem, że są elementarne, on słyszał po raz pierwszy. I nie miał pojęcia o tym, że tak można. Biznes mu się rozwinął, a ja zacząłem zastanawiać się nad słusznością moich przekonań. Mój biznesowy mentor powiedział mi kiedyś, że jeśli wiesz chociaż jedną rzecz, jedną rzecz więcej niż druga osoba, możesz, nawet powinieneś ją uczyć. Powiem więcej, będzie ci wdzięczna, a może nawet zapłaci hajs. Jak to robić dobrze? Polecam obserwować Adama Grzesika, Wojtka Bizuba, Rafała Mazura, których znam, biznesowo podziwiam, a prywatnie uwielbiam. Tacy są. Oczywiście możesz również zasubskrybować ten kanał i zobaczyć, jak mi idzie. trzy. Cyferki. Jako osiemnastolatek założyłem działalność i bardzo szybko zacząłem zarabiać więcej niż oboje moich rodziców. Wyobraź sobie Sebastianka. dziewiętnaście lat na karku, ledwo co wyszedł spod skrzydełek mamusi, wyprowadził się ze wsi do dużego miasta i dostaje informację, że zdolność kredytowa ma na sześciocyfrową kwotę. Wyobraźnia zaszalała. Porsche, jachty, panienki. No dobra, może przesadziłem. Nowy Golf, może nawet Insygnia. Niestety skusili mnie na te kredyty, przez co przez kilka dobrych lat żyłem z limitów z kilkoma kredytami na głowie. Wpadłem w spiralę kredytową, zaciągnąłem inny kredyt, aby spłacić drugi, no ogólnie podstawowe błędy. Ale to nauczyło mnie, jak ważny jest punkt czwarty, czyli cyferki. Zarządzanie budżetem. Jeśli sytuacja Was zmusiła, a być może o tym myśleliście wcześniej, nie było na to czasu, to teraz jest ten czas. Jak ja się pozbierałem? Najpierw zacząłem od darmowych treści z blogów finansowych. Jak oszczędzać pieniądze, po ludzku o finansach, e, finanse bardzo osobiste. Przewertujcie jeszcze raz te blogi. Kupcie książkę Michała Szafrańskiego Finansowy Ninja. To kompedium wiedzy podstawowej i zaawansowanej o finansach. Uważam, że każdy tą książkę powinien przeczytać i na jej podstawie powinni robić podręczniki w szkołach. Jeśli macie zagwozdkę z budżetem firmowym, przeróbcie sobie materiały Adama Grzesika, czyli mistrza finansów firmowych. Prowadzi bloga i podcast Zarabiaj w biznesie. To dzięki niemu nie myślę już o pętli, patrząc na stan mojego konta. I żeby nie było, nikt nie zapłacił mi za polecanie wyżej wymienionych osób i książek. A w sumie mógłby. W opisie macie linki, które nie są afiliac- afiliacyjne, bo jeszcze nie umiem aż tak w te internety. Pewnie w przyszłości będą. Punkt czwarty. Dieta. Niskoinformacyjna. O co mi chodzi? Pokażę Wam. Wszystkie media teraz krzyczą kryzys, negatywne informacje, blablabla. Wiecie, powiedzcie mi, albo nie. Czy mieliście taką sytuację, że wybraliście sobie jakiś super samochód? No kurde, nikt go nie ma. Jest mega, piękny, praktyczny. Nie potrzebujesz alarmu. Wszyscy na twój widok uśmiechają się, kiedy prowadzisz tą furę. I w końcu kupiliście multiple. Wyjeżdżacie na ulicę i nagle wszyscy kupili multiple. Same multiple. Jakby wszyscy Janusze motoryzacji zgadali się ze sobą i chcieli zrobić ci na złość. Kojarzycie taką sytuację? Tak samo jest z informacjami. To, na czym się skupiasz, rośnie. Jeśli będziesz skupiać się na problemach, na kryzysie, w twoich oczach będzie się to powiększać, będzie coraz większe i większe. Dlatego doktor Sebastian rygorystycznie zaleca: wyłącz telewizor. No dobra, dobra. Ale co z ważnymi informacjami? Co jak coś mi umknie? Uwierz mi. Znajomi ci o tym powiedzą, jak wydarzy się coś faktycznie ważnego. Albo dostaniesz es em es a z alertem: jest źle, wiatr już nie pizga, ale są inne problemy. Musisz zostać w domu. Oraz punkt ostatni, piąty, czyli rusz dupę, czyli ucz się. Pamiętaj, że to nie jest pierwszy raz w historii, kiedy jest kryzys, pandemia, depresja.
The majority of their people are still unemployed, unless it is to break up factories in which they used to work.
Większość mieszkańców wciąż nie ma pracy, jeśli nawet ich fabryki nie zbankrutowały. Ulice, na których kiedyś roiło się od ludzi z pieniędzmi do wydania, teraz się wyludniły, jeśli nie liczyć tych, którzy tylko zabijają czas.
Streets which were once filled with people with money to spend are now empty, except for those who try to kill.
Po każdym deszczu musi wyjść słońce. Pytanie, jak wykorzystasz ten czas, który niespodziewanie dostałeś. Dlatego ucz się. Zapisz się na kurs online, kup książkę, przeczytaj książkę. Polecam Wam księgarni wszystkie materiały Marcina Osmana. Gość jest tytanem pracy, wydał już mnóstwo materiałów darmowych, które możecie już teraz obejrzeć na jego YouTubie. Polecam. Polecam Wam również akademia kropka p l, czyli naprawdę świetne kursy online dla przedsiębiorców, stworzone, tworzone między innymi przez Mireczka, czyli właściciela akademii kropka p l oraz Dużej ilości firm i spółek. Możecie to sobie sprawdzić. <laughs> Mirek to kolejna osoba, którą podziwiam i wiele się od niej uczę. Naprawdę, jeśli jesteście w biznesie, myśli, myślicie o tym, polecam. Jeśli jesteś pracownikiem, samozatrudnionym i aktualnie nie możesz wykonywać swojej pracy, na przykład tak jak ja, przypomnij sobie, co kiedyś lubiłeś, czym jesteś już dobry, a to wcześniej nie było związane z twoją pracą. Czego na przykład mógłbyś się douczyć, nauczyć, ale szukaj takiej pracy, którą możesz na dzień dzisiejszy wykonywać zdalnie. Na przykład, kiedyś interesowałem się filmem, grafiką, chciałem iść na e, reżyserię, dlatego nauczyłem się montażu i już na tym mogę zarabiać. Oczywiście na początku możesz swoje usługi zaproponować znajomym, pewnie za preferencyjne stawki, no ale będzie, żeby kupić bułki na przykład.
Jazda stąd. Dawno zeżarli wasze bułki!
Pojawił się osobnik prawdziwie chory. Bierze nas za piekarzy i kopie meble.
Zbierzesz doświadczenie i ruszysz z miejsca. Być może uda Ci się nawet zarobić na papier. Jeśli jesteście zainteresowani większą ilością pomysłów, sposobów na pracę zdalną oraz dodatkowy dochód z internetów, to te filmy będą jako kolejne. A jeśli jesteście niecierpliwi, zapraszam Was na moją grupę, gdzie przedpremierowo możecie obejrzeć przyszłe filmy, a ponadto zainspirować się, podzielić się waszymi, waszym sposobem radzenia sobie w tej trudnej sytuacji, waszym sposobem na dodatkowy dochód, popytać ludzi, czy wasz pomysł ma sens, jak pracować i zarabiać online. Dziękuję Ci, że tu jesteś. Będzie mi bardzo miło, jak polajkujesz, zasubskrybujesz i napiszesz w komentarzu, że jestem przystojny. A jeśli uważasz, że ten film jest wartościowy, proszę podziel się nim i udostępnij. Pomóżmy sami sobie, zlikwidujmy problem, jak mawiał poeta.
Pomóżmy sami sobie, zlikwidujmy problem. To rozwiązanie dobre, godne nagrodzenia Noblem. Taki mamy kraj, jaki potrafimy zrobić. Oddaj cześć wodzowi, niech żyje Kononowicz. Nic się nie podoba, mówisz. Co z tego, jeśli wszystko jest źle, niech nie będzie niczego.
Nie będzie niczego. Nie będzie starych płyt, nie będzie browaru.